Witam serdecznie, dzisiaj obgadujemy moich znajomych po raz 48. Nie no, żartuję. Ale dzisiaj o toksycznych relacjach. Uważam, że jestem w tym absolutnym ekspertem. Jestem ekspertem do doradzania w tym. Może nie, ale ekspertem do doświadczenia tego zdecydowanie tak. Zacznijmy od pytania, które sobie zadaję za każdym razem, jak ktoś coś mi zrobi. Jak fizycznie ktoś był w stanie coś takiego zrobić? Na przykład rozmawiacie z kimś, jesteście z kimś w bliższej relacji, myślicie, że jesteście po prostu złączeni jak alfa i omega, jak, nie wiem, drzwi i klamka, na zawsze razem. Myślicie sobie, to jest po prostu moja bratnia dusza. Rozmawiacie codziennie, wszystko jest dobrze, wszystko się układa i nagle ktoś wam nie odpisuje przez miesiąc. Czy tak robiłam czasami? Prawdopodobnie tak. Zazwyczaj ludzie mówią, że najłatwiej zawiera się znajomości w szkole, a ja tak trochę nie uważam. Chyba z nikim się nie odzywam ze szkoły. Uważam, że znajomości szkolne to są bardzo, bardzo nietrwałe znajomości. W większości przypadków, bo oczywiście zdarzają się wyjątki, jak zawsze, ale znajomości szkolne to są zazwyczaj takie znajomości, które ma się po prostu w szkole i chodzi się do szkoły z tymi osobami i to tyle. I to wszystko. I później jak zmieniacie szkołę albo ktoś idzie do innej szkoły, to kończy się wasza znajomość i to wszystko. Najgorsze było to, bo ja jak byłam młodsza, <laughs> jak byłam młodsza, to ile, 2 lata temu, często zmieniałam szkołę. Bardzo często zmieniałam szkołę, bo się często przeprowadzałam. I szczerze już nawet nie chciałam nawiązywać żadnych znajomości w tych szkołach, w tych klasach, bo... A może zamknę okno? Wracając. Nie chciałam zawierać znajomości w tych szkołach, bo ja wiedziałam, że i tak pół roku minie i tych znajomości będzie absolutny koniec. Ja mam zdarte kolana, bo ja zamiast po boisku grać, to ja chyba się czołgam. W ogóle pojęcie znajomych jest strasznie ciężkie i ja nie wiem, czy nie wolałam czasu, gdy ich nie miałam w ogóle, także zero. Bo jak ja byłam jeszcze młodsza jeszcze, to byłam tak skupiona na tym, żeby się uczyć do szkoły i po prostu innych rzeczach, że ja nawet nie wiedziałam, że można mieć znajomych i kolegów i wychodzić, tylko po prostu siedziałam sama. I absolutnie mnie nie obchodziły te osoby, tylko mnie obchodziły inne rzeczy. To było bardzo dobre. Poniekąd. Poniekąd nie, a poniekąd tak. Ale później jak już się wejdzie w to środowisko, że już się zakoleguje z jedną osobą lub z jedną grupką, to już później się z tego serio, wydaje mi się, nie wychodzi, a jak wychodzi, to gratulacje, ale mi się to nie udało. I po prostu to jest taka pętla, która się zapętla, bo idziecie, odzywacie się z jedną osobą, później koniec i przychodzi druga i jedna grupka, później jedna cię nienawidzi, później jedna cię kocha i to jest taka pętla i się zapętla i ciągle, ciągle się w tym tkwi, bo ja na przykład, muszę przyznać, jestem słaba w długotrwałych relacjach. Ja zmieniam czasami znajomych częściej niż kupuję nowe ubrania, ale zawsze jest jakiś powód, tak? Zawsze jest jakiś powód, dlaczego z kimś się nie odzywa. I ogólnie ja uważam, że to nie jest złe, jeżeli się zmienia znajomych. Może nie co 2 dni. Niektórzy ludzie się zmieniają, na przykład ja, a niektórzy się nie zmieniają, na przykład moi byli znajomi, tak uważam. W momencie, w którym ty upgrade'ujesz w życiu i po prostu masz inny mindset, inaczej myślisz niż wcześniej i się po prostu z kimś nie dogadujesz, nie widzisz wspólnej przyszłości, nie widzisz po prostu... To jest tak, że jak się z kimś kolegujesz i nie widzisz siebie z tą osobą za, nie wiem, 2-3 lata, no to po co się z kimś odzywać tak naprawdę? Jeżeli ktoś nie wnosi nic do twojego życia, to po co? Ja nie widzę na przykład powodu. Moja złota rada, chociaż nie wiem, czy jestem <laughs> osobą do doradzania odpowiednią, bo naprawdę czasami podejmuję kwestionujące decyzje w swoim życiu. Z każdą relacją będzie później... Nie wiem, czy to jest toksyczne to, co mówię, czy nie, czy to jest złe, czy nie, ale z każdą relacją, którą będziecie mieli, będzie łatwiej. I po prostu te pierwsze są najgorsze, szczerze mówiąc. Znaczy najgorsze. Najcięższe do zrozumienia i najcięższe do ogarnięcia, bo szczególnie jeżeli jesteście osobą, która się przywiązuje do ludzi, okej? Ja tak miałam, teraz tak nie mam za bardzo, mam nadzieję, ale na pewno nie tak jak wcześniej. I w momencie, gdy ktoś jest w stanie sprawić, że wy, nie wiem, ktoś intencjonalnie robi wam krzywdę, bo mi na przykład wiele osób intencjonalnie zrobiło krzywdę. Oni wiedzieli, ponieważ znali mnie. Te osoby mnie znały, naprawdę. Jeżeli ktoś jest rozumny, rozmawia z wami na co dzień, spędza z wami czas i po prostu nie udajecie nikogo, po prostu jesteście tacy, jacy jesteście. Czyli ja byłam taka, jaka byłam, zachowywałam się tak, jak się zachowywałam i to było raczej jasne, co lubię, czego nie lubię, co sprawia mi przykrość i tak dalej. I w momencie, gdy ktoś, kto jest bliski wam, bliska wam osoba, bliska wam, nie wiem, koleżanka, kolega, specjalnie robi dosłownie wszystko to, czego miała nie robić, to uważam, że zakończenie znajomości z taką osobą to nie jest nic złego po waszej stronie. Ja mam na przykład tak, że jak zaczynam jakieś znajomości, to widzę red flagi o tak. Po prostu jedna, druga, trzecia, czwarta, nie out. Ale jeżeli zaczynacie z kimś znajomość i wszystko jest git, wszystko jest dobrze i się po prostu do kogoś już przywiążecie, znacie kogoś, ktoś zna was, już nie musicie pytać, jaki jest twój ulubiony kolor i tak dalej, bo to jest naprawdę tak męczące, jeżeli chodzi o nowych ludzi. Macie już wspólny vibe, wspólne plany, wspólnych znajomych, to te red flagi tak jakby zanikają poniekąd. W sensie, może je widzicie, ale nie zwracacie na to uwagi tak bardzo, bo są przytłamszone tą dobrą częścią, którą widzicie, a ta zła jest taka troszkę niewidoczna. I to jest bardzo niebezpieczne, szczególnie w związkach. Szczególnie w związkach. Ja często widziałam, że ktoś mówił, że jak był w związku, to nie przeszkadzało mu nic, jak ktoś coś źle robił i dosłownie mógł, nie wiem, go zdradzić lub ją zdradzić. A jeżeli już ktoś zerwał z tą osobą i idzie na randkę z nową osobą, to przeszkadza nawet, nie wiem, sposób, w jaki oddycha. Więc to jest to, o czym mówię, że trzeba na to naprawdę uważać. Boże, ludzie są tak niebezpieczni niektórzy. Jeżeli się przywiążecie do osoby, która jest nieodpowiednia, to naprawdę możecie bardzo źle skończyć z tym. To jest naprawdę Ja czasami mam nadzieję, że weszłabym po prostu w mózg niektórych ludzi i przekazała to, co ja doświadczyłam życiowo, żeby ktoś wiedział, czego nie robić, a co ja zrobiłam. Ale cóż, tak się nie da, tak? No niestety tak jest, że trzeba doświadczyć niektórych rzeczy samemu. To jest straszne w ogóle. Ale ja tak na przykład miałam, że ja musiałam sama na sobie się przekonać. Lepiej jest uczyć się na cudzych błędach, nie oszukujmy się, ale czasami trzeba nauczyć się na swoich. Miałam taką koleżankę. Cieszę się, że teraz mogę mówić o tym, bo naprawdę <laughs> to będzie źle brzmiało, ale przerobiłam już tyle ludzi, że nikt nie będzie wiedział, o kogo chodzi, a o kogo nie chodzi, więc bardzo mi miło z tego powodu. No bo jak na przykład bym mówiła to, jakbym miała, nie wiem, 16 lat, to ja miałam wtedy <laughs> dwóch znajomych, to wtedy by raczej było oczywiste, że o jednym albo o drugim. Miałam taką koleżankę, która była mi naprawdę bardzo bliska i to jest osoba, której chyba nigdy w życiu nie zrozumiem. Serio. I już raczej nie zrozumiem. Nigdy nie pojmę, jak można jednego dnia kogoś lubić, a drugiego już nie, a trzeciego znowu lubić. Nigdy tego nie zrozumiem. Jeżeli ktoś mówi mi coś, to logicznie myśląc, a nie overthinkując, mam wrażenie, mam nadzieję, a raczej myślę tak, że ktoś myśli to, co mi mówi. Skoro ja byłam w stanie rozmawiać z nią jednego dnia, nie wiem, 5-6 godzin i mówiła mi, jak to bardzo mnie nie lubi i jestem jej, nie wiem, ulubioną osobą, bla, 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 takie tego typu rzeczy, a później mi nie odpisuje przez tydzień. <laughs> Ja tego nigdy w życiu nie będę w stanie zrozumieć. Serio. Bo jak ja kogoś lubię, to kogoś lubię. Jak kogoś nie lubię, to się z nim nie odzywam. I to jest jedno albo drugie. Często było tak, że ja też kogoś ghostowałam, bo w sensie ghostowałam. Bardziej mówiłam, co im przeszkadza i mówiłam, i mówiłam, i nadal mówiłam, ale jak do kogoś coś nie dociera, no to ja już nie chcę się tłumaczyć i po prostu przestaję się odzywać. Bardziej w ten sposób. I czasami też popełniałam wiele błędów oczywiście, nie jestem jakimś, nie wiem, aniołem na świecie, tym, chociaż może trochę jestem. Też czasami robiłam złe rzeczy. Finalnie miałam dobre intencje zawsze, okej? Zdawałam sobie sprawę z tego, co robię. Ja naprawdę wiem, kiedy zrobiłam coś źle, kiedy zrobiłam coś dobrze. Jeżeli robiłam coś źle, to raczej nieintencjonalnie, raczej na pewno nieintencjonalnie. I po prostu nie rozumiem ludzi, którym się coś mówi, a to nie dociera. Mówisz to, to, to i to, wszystko jest okej przez, nie wiem, 2-3 dni, a później znowu. <laughs> Znowu nie jest i znowu to samo. I próbujesz z kimś porozmawiać, bo jak już jest się w dłuższej relacji właśnie, to szkoda jest to zaprzepaścić. Tak mi się wydaje, bo dla mnie tak było. Szkoda im było po prostu zaprzepaścić, no tyle lat się z kimś znasz. Po prostu wiesz praktycznie, masz wrażenie, że wiesz wszystko o kimś, ktoś wie dużo o tobie. Jak rozmawiałam, to nie musiałam nic tłumaczyć za bardzo, bo po prostu znała fabułę, tak? Znała fabułę, jak mam nowych znajomych, to każdą historię, każdy inside joke muszę tłumaczyć od nowa i to jest wykańczające, ale no co ja poradzę, że ktoś tego nie wie, tak? Chodzi mi bardziej o to, że ta osoba wiedziała wszystko, wiedziała, co sprawia, że Jestem zła, co sprawia, że jestem smutna, szczęśliwa i tak robiła to, co sprawiało, że jestem smutna i zła. Dlaczego? Nie rozumiem tego. I później takie rzeczy takich ludzi odbijają się na tych osobach, które na to nie zasłużyły akurat. Ciekawe jest to, że często ludzie mówią, nawet ja tak mówię, ale często się mówi, że lepiej nie mieć znajomych niż mieć złych znajomych. Jeżeli na przykład jesteście w jakimś miejscu, nie wiem, w szkole, w klubie piłkarskim, co mi może przyjść do głowy jeszcze, nie wiem, na siłowni? Nie wiem, czy na siłowni bardziej, ale po prostu w miejscach, w których jednak są ludzie, którzy się znają i wy jesteście sami, to może być bardzo przykre i bardzo źle wpływać na wasze i zdrowie psychiczne, i w ogólnie samopoczucie, bo widzicie, jak ktoś się dobrze bawi, z kimś rozmawia, z wami nie chcą rozmawiać. Przychodzi tutaj taki moment, że zastanawiacie się, a może to ze mną jest coś nie tak? I czasami serio jest z wami coś nie tak, ale raczej nie. Ja raz poszłam do nowego klubu piłkarskiego i ja rozumiem, dlaczego się do mnie mało osób odzywało, bo byłam dosyć dziwna, byłam dosyć nierozmowna i ja po prostu mam wrażenie, że ja sama nie chciałam nikogo poznać. Nikt się do mnie za bardzo nie odzywał i ja się czułam tak źle z tym faktem, że sobie nawet nie wyobrażacie. Jedyne, co robiłam, to kładłam się na kanapie, oglądałam bajki i po prostu <laughs> starałam się nie myśleć o tym, co się dzieje w tym momencie. Chciałam być niby w tym klubie, widziałam tam swoją przyszłość poniekąd, a z drugiej strony w ogóle jakoś mi vibe'owo nie podpasowały osoby, ale to też było dawno i ja miałam chyba 16 lat, więc to jest do zrozumienia. Ja też nie wiem, czy po prostu przez to, że tak wiele rzeczy przeszłam do tej pory, co naprawdę wydaje mi się, że większość osób w moim wieku nie doświadczała takich rzeczy, to teraz mi łatwiej dogadywać się ze starszymi osobami ode mnie. Ja mam znajomych, którzy mają ponad 30 lat. Okej, może są boomerami bardzo i są bardzo cringe'owi, ale jeżeli chodzi o doświadczenie życiowe, jeżeli chodzi o zachowanie, po prostu traktowanie drugiej osoby i zrozumienie tego i po prostu taka normalna ludzkość, że ja nie muszę overthinkować tego, co ktoś myśli, bo on nawet nie zna tak, albo ona, oni nawet nie znają takich słów jak overthinking, okej? Ja byłam w wojsku, ciekawostka, nadal jestem. Tam każdy, to jest głupota, którą teraz mówię, możliwe, ale dla mnie to było naprawdę ważne. Muszę się przyznać, ale oceniam ludzi po wyglądzie. Troszeczkę, tak. Troszeczkę. W wojsku każdy jest ubrany tak samo. Każdy jest w mundurze, każdy wygląda tak samo. Po prostu jedyne, co widzisz, to kogoś twarz i zachowanie. W momencie, gdy ja widziałam tych ludzi, 30+, w mundurze, to ja nie miałam po prostu nawet pola widzenia tego, jacy oni mogą być, jeżeli chodzi o, nie wiem, ich ubiór, ich przekonania takie życiowe, może przekonania życiowe to źle, ale po prostu taki vibe, styl bycia, no to tego nie widziałam. Widziałam tylko to, co mają tak jakby w środku, w sobie, to jak się zachowują, to jak się wypowiadają, to jak myślą i tylko to miałam taki punkt widzenia. Niektórzy moi znajomi, ja w życiu bym się z nimi nie zakolegowała, gdyby nie fakt, że ich poznałam w wojsku. Serio, nigdy Przysięgam, nigdy w życiu, gdybym zobaczyła tą osobę na ulicy, albo gdyby ktoś do mnie podszedł taki i chciał coś do mnie mówić, to ja bym nawet, myślę, że nie odpowiedziała. To dało mi trochę do myślenia. Ludzie mogą chodzić w skinny jeansach i być dobrymi osobami, być dobrymi znajomymi. Taka moja rada ode mnie. Kiedyś tego nie wiedziałam, ciekawostka. Kiedyś naprawdę jak ja zobaczyłam jakiś outfit, co mi się nie podoba na kimś, to ja już nie byłam w stanie się odzywać do kogoś. Teraz już to się zmieniło, nie wiem, czy dojrzałam, dorosłam, czy nie wiem co. Ja tak samo się dogaduję z 14-latkami i z 40-latkami. Serio, nie wiem, czy to jest coś złego, czy dobrego, ale ja jestem czasami jak kameleon, jak trzeba. Oczywiście do moich znajomych zachowuję się tak, jak ja się zachowuję, ale mam wrażenie, że jak poznaję nowych ludzi, to ja po prostu tworzę osobowość pod nich. Czasami można mieć bardzo dużo perspektyw tego, jak ja się zachowuję, bo czasami wychodzę na przykład ze znajomymi mojej siostry, mówię, nie wiem, skibidi toilet <laughs> rizz. A czasami wychodzę z 40-latkami i muszę mówić słowa, których nawet znaczenia nie znam czasami. Czy to jest coś złego? Nie wydaje mi się. Bo to jest część mnie i to jest część mnie, po prostu gdzieś głęboko ukryta <laughs> część mnie. Uważam, że jeżeli coś wam nie pasuje w jakiejś relacji i mówicie to komuś, że to jest nie tak, to jest źle, to mi się nie podoba i ktoś mówi okej, okej, tego nie zmienia. Po prostu jest nadal tak samo. Albo nawet nie mówi okej, okej, tylko zaczyna się do was pruć, że o, nie zmieniasz tak jak jestem, coś tam, coś tam. To po prostu to zakończcie. Serio, szczerze, jest tyle ludzi na ziemi, że znajdziecie kogoś, kto nie będzie tak robił. I znajdziecie kogoś, kto naprawdę będzie chciał z wami rozmawiać, chciał z wami wychodzić. I szczerze, zawsze, jak kończyłam jakąś znajomość, to prędzej czy później, często prędzej, przychodzi ktoś nowy i znowu przychodzi ktoś nowy i zazwyczaj było tak, że przychodził ktoś lepszy. Naprawdę nie ma się co martwić, że osoby, z którymi się odzywacie, to są ostatni ludzie na ziemi, bo nie są. Jest naprawdę mnóstwo ludzi, którzy daliby naprawdę sobie nogę odciąć, żeby się z wami odzywać, którzy serio będą się starać i którzy serio będą naprawdę dobrymi osobami. Naprawdę dobrzy ludzie istnieją na świecie. Może ciężko ich znaleźć, ale istnieją. Czasami się po prostu trafi ktoś dobry. Czasami trzeba poświęcić jakąś relację, żeby znaleźć tą właśnie, którą powinno się znaleźć, bo też nie da się odzywać z każdym. W sensie też nie da się mieć nie wiadomo jak dużego grona znajomych, bo nie jesteście w stanie fizycznie się odzywać z każdym i dawać swoją energię każdemu. Wasze grono, jakby nie patrzeć, będzie zawężone. Było gdzieś takie w jakiejś bardzo mądrej książce powiedzenie, że jesteście sumą 5 osób, z którymi się zadajecie i chcąc nie chcąc, to jest poniekąd prawda. Więc